Zmień siebie, to i on się zmieni. Efekt lustra. Widzisz, problem jest w tym, że tak naprawdę zmiana innych ludzi w takim nawiasie jest praktycznie niemożliwa. Mało tego, śmiem stwierdzić, że trochę my to źle nazywamy, bo jeżeli chcemy zmienić innych ludzi tylko i wyłącznie po to, żeby spełniali nasze oczekiwania lub potrzeby, to tak naprawdę jesteśmy egoistami, którzy kształtują środowisko zewnętrzne na to, żeby odczuwać jakieś znikome poczucie szczęścia. Dlatego dosyć często słyszymy de facto w głowie, ale też i na zewnątrz, że jak on by był inny, to ja bym była szczęśliwa, a jak ona by była inna, to też bym był szczęśliwy, albo by było coś innego. Jest to skrajny brak odpowiedzialności za swoje życie i pokładanie szczęścia szeroko pojętego w cudze ręce, a potem mówienie tej osobie, jak ma robić, żebyśmy my byli szczęśliwi. Jest to kuriozum, jest to nieporozumienie, jest to w ogóle niezrozumienie przede wszystkim siebie. Kiedy mówimy o efekcie lustra, to oczywiście, Doroto, masz rację. Tylko tu nie chodzi o efekt lustra, to nie chodzi wręcz o logikę, bo ja bym mógł tutaj się wypruć w tak sposób logiczny, wszystko ładnie, pięknie poukładane, wiele osób by się ze mną zgodziło, a tak naprawdę przy konfrontacji ze środowiskiem, partnerem jesteśmy w ciemnej dupie. Dlaczego? Dlatego, że tam wchodzą emocje, a nie logika. Przez x lat żyliśmy w takim, a nie innym związku. Przez x lat odczuwaliśmy x bólu w owym związku. I co się dzieje? I teraz wychodzi na to, że żeby mieć normalny związek, to ja, który jestem skrzywdzony lub skrzywdzona, muszę pierwszy wyciągnąć rękę. Muszę zacząć szanować partnera, który de facto mnie nigdy nie szanował. Nie zdając sobie z tego sprawy, że jeżeli x lat spędziłam z tym partnerem, to de facto nie szanuję sama siebie. On jest efektem, on jest wyrazem miłości własnej, co cały czas powtarzam. Więc jeżeli masz destrukcyjnego partnera, którego chcesz zmienić, to teraz spójrz na niego i to jest fizyczny wyraz miłości do siebie. Jeżeli byś ukochała siebie lub kochał siebie, ale nie w sposób egotyczny, tylko w sposób naturalny, co czasami dla nas zdaje się dziwne, nasza obecność z owym partnerem nie miałaby racji bytu. Z całym szacunkiem byśmy skończyli ten związek, zaznaczam z szacunkiem. Jeżeli kończymy z gniewem, chęcią zemsty, z żalem, to nie jest dbanie o siebie. Kończymy wtedy związek z tak zwanym negatywnym uczuciem. Więc w jakim cudem możemy się wtedy czuć dobrze i możemy nazwać, że jestem szczęśliwy? Związek kończy się z szacunkiem. Odchodzę od ciebie, bo szanuję siebie, szanuję ciebie jako człowieka. Nie muszę się z tobą zgadzać, ale odchodzę, dlatego że nie chcę stracić szacunku do siebie i do ciebie. Dziękuję ci bardzo za przygodę zwaną związkiem. Do widzenia.
To w tym wszystkim ma rację bytu i to jest dbanie o siebie. Teraz idąc dalej tropem miłości własnej i tego wyrazu w postaci naszych partnerów, to pamiętajcie też, że wiele dzisiaj osób mówi, że ja dzisiaj kocham siebie. Nie zdając sobie z tego sprawy, że kochają siebie miłością egotyczną. Dlaczego egotyczną? Dlatego, że kochają siebie w samotności. Miłość tak naprawdę jest po to, żeby kochać siebie, ale w rzeczywistości, żeby w pełni móc kochać drugiego człowieka. Jeżeli zatrzymujemy się tylko i wyłącznie na miłości własnej, to jesteśmy egoistami. Myślimy, że wszechświat kręci się dookoła nas, nasze potrzeby są najważniejsze, nasze oczekiwania muszą być spełnione, a jeżeli nie są, to będę sam lub sama. Samotność i bycie samemu to też jest wyraz miłości własnej. To znaczy, że nie mogę pokochać kogoś innego, dlatego że tak ukochałam siebie. I teraz, który strach wchodzi w te dziwne zachowanie, powoduje, że my nie będziemy próbować kochać kogoś innego, że wolimy być sami. To jest miłość własna, jeszcze egotyczna, podsycona strachem, lękiem, że nie poradzę sobie z kimś lub w związku. Dlatego buduję dookoła siebie mury, stawiam granice w tej samotności, żeby nikt nie mógł do mnie wejść. Nie zastanawiając się jeszcze nad tym, co najważniejsze, dlaczego buduję granice i co jest za tymi granicami. A okazuje się, że za granicami siedzi mały chłopczyk, mała dziewczynka, wystraszona, wylękniona i nie ma kontaktu z dorosłym ja. Bo gdyby ta mała dziewczynka i chłopczyk mieli dostęp do tego, co się stało dzisiaj, to dla niektórych jest to znajomy cytat, ale dla niektórych nie, że w dorosłości stałeś się lub stałaś się osobą, która by obroniła tą małą dziewczynkę lub chłopczyka, które w dzieciństwie doznały krzywdy. Ale asymilacja tych dwóch postaci praktycznie jest niemożliwa, dlatego że ta dziewczynka została obmurowana różnymi granicami, przez które nie może przejść ktoś z zewnątrz. Nie zdając też sobie sprawy z tego, że te granice, mury i te wszystkie dookoła tej dziewczynki to jest wypisz, wymaluj, zachowanie, to jest traktowanie siebie samego tak, jak traktowali ciebie twoi rodzice. Więc zataczamy koło w egoizmie, w budowaniu murów i nie mamy zielonego pojęcia, co zrobić, żebyśmy byli szczęśliwi. Myślimy, że nasze spełnione oczekiwania sprawią, że będziemy szczęśliwi. Nie, nie sprawią, dlatego że my nie mamy zielonego pojęcia, co musi się wydarzyć, żebyśmy byli szczęśliwi. Jeżeli szczęście jest przewidywalne, to nie jest szczęściem. Szczęście jest spontaniczne. Szczęście jest z momentów doświadczania chwili, która jest nieprzewidywalna. Natomiast jeżeli myślimy, że nasz partner w kształcie takim i takim, jeżeli by był, to my byśmy byli szczęśliwi, to nie, tak nie będzie. Jeżeli mamy w głowie, bo jesteśmy sami, jakiś obraz wymarzonego partnera, jak powinien wyglądać, jak powinien się zachowywać, to w życiu tak nie będziemy szczęśliwi z tego powodu, że to otrzymamy. Dlaczego? Dlatego, że nie bierzemy tysiąca różnych zmiennych, które de facto budują człowieka, budują jego tożsamość i jego pierwotne ja.
W związku z tym, co polecam? Polecam tak zwaną otwartość, ale żeby mieć otwartość, to trzeba zburzyć granice, które się zbudowało. Żeby mieć otwartość, to trzeba zrozumieć, że kocham siebie tylko i wyłącznie po to, żeby móc kochać kogoś w pełni. Jeżeli pokocham kogoś w pełni, z tym kimś mam związek, będę miał dzieci, tego samego nauczę swoich dzieci i de facto świat staje się piękniejszy. Niestety, w egoizmie się tego nie robi. Amen. Prawda? O, że wam zrobił wykład jak cholera. Pozdrawiam.